Nazywam się Dorota Gawlik i w Wyższej Szkole Biznesu i Nauk o Zdrowiu w filii w Rybniku mam przyjemność prowadzić przedmiot Techniki pracy umysłowej w uczeniu się. Chciałabym krótko opowiedzieć o tym przedmiocie. Najnowsze badania wskazują, że największym problemem edukacji w Polsce jest to, że uczniowie uczą się przed samymi sprawdzianami, a następnie po zaliczeniu bardzo szybko zapominają przyswojony materiał. Tymczasem dobrze zorganizowany, z wykorzystaniem odpowiednich metod i technik proces uczenia się może skrócić czas przyswajania informacji i sprawić, że samo uczenie się będzie bardziej skuteczne i bardziej efektywne. Jak to możliwe? A to za sprawą tego, że dzięki rozwojowi nauki wiemy coraz więcej o tym, jak funkcjonuje ludzki mózg. Pojawia się zatem pytanie, jak możemy wykorzystać te informacje, aby wspomóc proces uczenia się? Mózg każdego z nas działa na podobnych zasadach. Jednak, jak się okazuje, uczymy się zupełnie inaczej. Z czego wynika ta rozbieżność? Otóż z tego, że każdy z nas ma jeden dominujący zmysł, który pełni wiodącą rolę w przyswajaniu nowych informacji i w ich kodowaniu, czyli w procesie uczenia się. Mówi o tym tak zwana teoria inteligencji wielorakich. Warto, aby każdy z nas poznał, jaki zmysł dominuje u niego i do tego dobrał odpowiednie metody i techniki wspomagające proces uczenia się. Dzięki temu sama nauka będzie o wiele bardziej przyjemna i oczywiście bardziej skuteczna. Jak dokonać takiej diagnozy? Jakie znaczenie w procesie uczenia się mają mnemotechniki? Komu może pomóc łańcuchowa metoda skojarzeń? Jak ważne są przerwy w nauce? Jakie istnieją jeszcze inne sposoby wspomagające proces uczenia się? Tego wszystkiego możecie się dowiedzieć, studiując pedagogikę w Wyższej Szkole Biznesu i Nauk o Zdrowiu w filii w Rybniku. W związku z tym, że przed Wami matura, chciałabym podzielić się kilkoma przydatnymi wskazówkami, jak obchodzić się z naszym mózgiem podczas nauki. Po pierwsze, dbaj o odpowiednie nawodnienie. Dobrze nawodniony mózg lepiej pracuje. Kolejna wskazówka. Rób regularne przerwy. Sama przerwa na wstanie i rozprostowanie kości sprawia, że do naszego mózgu dopływa więcej dobrze natlenionej krwi, co wspomaga jego pracę. Kolejna wskazówka. Dobrze się wysypiaj, ponieważ wypoczęty mózg lepiej pracuje.
Kiedy przystępujesz do nauki, najpierw zapoznaj się z materiałem ogólnie. Przejrzyj, co musisz przyswoić. Podobnie jak kiedy układasz puzzle, najpierw oglądasz rysunek na pudełku. Taka zasada obowiązuje też podczas nauki. Kolejna istotna rzecz. Dziel bardziej obszerne partie materiału na mniejsze części. Wtedy mózg lepiej przyswoi informacje, a Ciebie nie przytłoczy ogrom materiału do nauczenia. Staraj się oddalać negatywne myśli, ponieważ kiedy mózg jest zestresowany, nie pracuje dobrze, skupia się na tym, aby przetrwać, a wszystkie inne funkcje myślowe zostają zaburzone. Pamiętaj też o uśmiechu. Wtedy wydzielają się endorfiny, które działają odprężająco na cały nasz organizm. Podczas czytania staraj się zaznaczać w tekście tak zwane słowa albo zwroty klucze, które pomogą Ci uporządkować materiał. Stosuj także inne metody porządkowania materiału, takie jak graficzne notatki w postaci map myśli. Jednym ze sposobów graficznego porządkowania materiału jest wykonywanie map myśli. Tutaj przykład właśnie takiej mapy myśli wykonanej przez studentkę z Wyższej Szkoły Biznesu i Nauk o Zdrowiu filii w Rybniku. Ta mapa myśli dotyczy zróżnicowania pracy poszczególnych półkul mózgu, co jest charakterystyczne dla map myśli. Otóż wokół głównego pojęcia, które na ogół wypisujemy na środku, zogniskowane są słowa lub zwroty klucze, które porządkują nam materiał, jaki mamy przyswoić. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej na temat różnych technik pracy umysłowej w uczeniu się, uczyć się z wykorzystaniem metod aktywizujących, bardzo serdecznie zapraszam na studia pedagogiczne do Wyższej Szkoły Biznesu i Nauk o Zdrowiu filii w Rybniku.